Witam Państwa, jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy. Mieścimy się 200 metrów od obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich do naszego sklepu internetowego www.salon2kolka.pl i informujemy, że sprzedajemy, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. Proszę Państwa, dzisiaj prezentujemy kolejny pojazd z naszej ostatniej dostawy. Jest to model Apollo Avenger, pojemność 125, quad na kołach ósemkach. Poprzednio prezentowaliśmy go w kolorze bodajże czarno-zielonym, występuje jeszcze w kolorze czarno-czerwonym, a tutaj mamy wersję biało-niebiesko-pomarańczową. Silnik Fenhona 4T chłodzony powietrzem, pojemność 125, moc około 14 koni, rozruch elektryczny. Mamy tutaj oczywiście e-start. Skrzynia biegów jest do wyboru, jest wersja i1+1, czyli jeden bieg do przodu, drugi do tyłu, albo wersja 3+1, czyli 3 biegi do przodu i jeden do tyłu. Koła ósemki, hamulce przód tarczowe hydrauliczne, z tyłu również tarczowe hydrauliczne, łańcuch 428H i wymiary. 1450 długości, szerokość 1000, wysokość siedziska 450 mm od podnóżka. Prędkość maksymalna to 55 km na godzinę, maksymalne obciążenie producent podaje do 140 kg i na wszystkie produkty Apollo jest gwarancja 24 miesiące. Proszę pamiętać, że jest to taka jeszcze lepsza wersja pojazdu Varia Premium, bo w Varii Premium mamy już, nie mamy tak kolorów, mamy zupełnie inny licznik. Jest to zupełnie inna fabryka, Varia Premium jest z XTR-a, a tu mamy fabrykę Apollo. Przypominam Państwu, ten model dostępny u nas w trzech kolorach: czarno-pomarańczowy, czarno-zielony oraz biało-pomarańczowy z dodatkami niebieskiego. Zapraszamy wszystkich na naszą stronę internetową www.salon2kolka.pl. Zapraszam również na nasz profil na Facebooku, na nasz Instagram oraz na nasze konto na YouTubie. Tam zamieszczamy filmy z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, www.salon2kolka.pl. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.